Będzie bezpieczniej?
Tylko żeby właśnie ci złoczyńcy o tym wiedzieli.
W Chorzowie zamontują monitoring.
Objęcie monitoringiem naszego miasta już w planach jest od jakiegoś czasu.
O lokalach komunalnych na sesji Rady Miasta.
Rada podjęła uchwałę co do polityki mieszkaniowej miasta.
Co jeszcze przegłosowali radni?
Po wakacjach wypoczęci.
Tyta w dłoni, czyli rok szkolny czas zacząć.
Przerażona, <laughs> taka prawda. Ja już jedno dziecko posłałam do szkoły, więc naturalnie.
I rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Chorzów będzie miał monitoring. Miasto wyznaczyło dziesięć miejsc, gdzie w pierwszej kolejności staną kamery. Będzie to między innymi rynek, ulica Wolności, skrzyżowanie ulic trzeciego Maja i Katowickiej, ulica Gałeczki oraz skrzyżowanie ulic Czempiela i Batorego.
W Chorzowie ma być monitoring. Sądzą panie, że to jest dobry pomysł?
Bardzo dobry pomysł.
Myśli pani, że dzięki temu będzie bezpieczniej?
No mam nadzieję, mam nadzieję, bo czasami się wraca późno z pracy, no to zawsze, zawsze może bezpieczniej, nie? <laughs> Tylko żeby właśnie ci złoczyńcy o tym wiedzieli.
W godzinach takich, zwłaszcza wieczornych, nocnych, to nieraz są różne rzeczy na tych osiedlach, także myślę, że monitoring to powinno się sprawdzić. Każdy będzie miał się na baczności.
Za system, który pozwoli przesyłać obraz z miejskich kamer do centrum monitoringu w siedzibie Chorzowskiej Straży Pożarnej, miasto zapłaci ponad pół miliona złotych.
To ma na pewno charakter poczucia zwiększenia bezpieczeństwa przede wszystkim dla mieszkańców. To też powoduje, że potencjalni sprawcy będą się czuli jednak, jednak mimo wszystko obserwowani, tak, tych wykroczeń, tych sytuacji niebezpiecznych i myślę, że niewątpliwie Straż Miejska i Policja będą mieli ułatwiony dostęp do miejsc właśnie tych, tych gdzie się te przestępstwa czy też sytuacje niebezpieczne zdarzają.
Miejsca, w których staną kamery, zostały wyznaczone po konsultacji z policją.
Objęcie monitoringiem naszego miasta już w planach jest od jakiegoś czasu i jeśli chodzi o nas, to czekaliśmy na tą inicjatywę. Myślę, że w dużej mierze ona nam pomoże przy wykonywaniu naszych zadań. Będzie ta współpraca i przygotowanie się właśnie do tego przedsięwzięcia będzie polegało też w dużej mierze na współpracy z Urzędem Miasta, gdzie wyznaczeni od nich pracownicy będą na bieżąco monitorowali ekrany właśnie telewizorów z monitoringu. Gdy zdarzy się coś niepokojącego, ta informacja natychmiast zostanie przekazana tutaj do dyżurującego oficera, który Przy zdarzeniu już podejmie, że tak powiem, szereg działań.
System monitoringu miejskiego obsługiwany będzie przez pracowników Straży Miejskiej, Policji i Miejskiego Centrum Zarządzania Kryzysowego. Wszyscy śledzić będą obraz z kamery tutaj, w specjalnie wydzielonym do tego pomieszczeniu na terenie siedziby Chorzowskiej Straży Pożarnej.
Plany są takie, że będzie tutaj pełnione dyżury przez pracowników Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Ochrony Ludności, czyli będzie taka stworzona komórka Miejskiego Centrum Zarządzania Kryzysowego, które będzie podlegać bezpośrednio prezydentowi miasta. Będzie, będzie odbierać te wszelkie zgłoszenia od mieszkańców miasta dotyczące nie tylko bezpieczeństwa, ale również takich codziennych, codziennych problemów związanych z infrastrukturą komunalną, czyli wodociągami, drogami oraz nasi pracownicy Państwowej Straży Pożarnej, którzy nadal będą odbierać telefony alarmowe.
Ci ludzie mają bezpośredni kontakt nie tylko wzrokowy, ale tak samo mogą się słyszeć nawzajem. Jest to znaczne ułatwienie w przypadku koordynacji większych działań ratowniczych. Częstokroć przeprowadzane ćwiczenia na terenie Chorzowa wskazywały jednoznacznie, że działania są te, te są prowadzone znacznie szybciej, znacznie sprawniej i po prostu lepiej.
System ma zacząć działać jeszcze w tym roku. Odbyła się czterdziesta ósma sesja Rady Miasta. Z poprawkami podjęto uchwałę w sprawie ustalenia programu gospodarowania mieszkaniowym zasobem gminy na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące osiemnastego. Ustalono, że bazowa stawka czynszu w lokalach komunalnych będzie wyższa dla lokatorów budynku z windą o dwa procent, o połowę dla lokatorów w nowym budynku, a w domu całkowicie zmodernizowanym o czterdzieści procent.
Rada podjęła uchwałę co do polityki mieszkaniowej miasta z drobnymi poprawkami, które zostały wprowadzone, być może i istotne, natomiast w przyszłości będą również powodowały pewne konsekwencje finansowe, o których dzisiaj wspominałem, ale oczywiście, jeżeli tak Rada zadecydowała, to, to dobrze, bo w końcu ta polityka mieszkaniowa mamy, mamy dzisiaj uchwaloną, yy, która jasno i przejrzyście określa, powiedzmy, zasady wynajmu mieszkań w budynkach nowo budowanych, w budynkach modernizowanych i w starym budownictwie, które mamy w mieście też przecież mnóstwo.
Uchwała umożliwia również sprzedaż lokali mieszkalnych stanowiących mieszkaniowy zasób gminy z trzydziestoprocentową bonifikatą dla najemców wynajmujących te lokale.
Ludzie chcą modernizacji, chcą mieszkać w ładnych, czystych klatkach schodowych, zmodernizowanych, docieplionych budynk-, budynkach i myślę, że taka, taki powinien być kierunek, że wszystkie budynki, gdzie tylko się jest, gdzie tylko jest to możliwe, powinniśmy właśnie w ten sposób je niejako może oddawać mieszkańcom, po prostu umożliwiając wykup tych mieszkań z bonifikatą.
Uznaliśmy, że bonifikata trzydzieści procent umożliwi wykupienie tego mieszkania, aby zrównać ich prawa lokatorskie w tych budynkach, gdzie już powstały wspólnoty mieszkaniowe.
Radni podjęli również uchwałę w sprawie ustalenia statutu żłobka miejskiego w Chorzowie. Zgodnie z uchwałą placówka żłobko-przedszkolna, działająca dotąd przy ulicy Kochanowskiego, stanie się filią żłobka miejskiego.
Powstaje filia żłobka miejskiego, który się znajduje przy ulicy Pocztowej. Do tej pory tam były oddziały Żłobko przedszkolne, teraz będzie oddzielony żłobek, oddzielone przedszkole jedno od drugiego. Niejako żłobek się oczywiście rządzi swoimi prawami i musi spełnić odpowiednie wymagania, dlatego też ta inwestycja jest niezbędna, aby, aby po prostu te wymagania spełnić. Musimy go, mm, przeprowadzić pewną, pewną modernizację tego obiektu, ale myślę, że to będzie dla dobra również mieszkańców, bo, bo chcemy, aby było i więcej miejsc w żłobku, i więcej miejsc w przedszkolach.
Radni zgodzili się również na kilka nowych inwestycji w mieście.
Batorym powstanie również siłownia na wolnym powietrzu, będzie plac zabaw zmodernizowany, a park, który znajduje się między szkołą, szkołą technikum a, a dawnym kasynem, dzisiaj hotelem Gorczowski, będzie zmodernizowany, też upiększony, także myślę, że to też będzie kolejne fajne, fajne miejsce, dla, z którego będą mogli korzystać mieszkańcy Chorzowa Batorego.
Po wakacjach wypoczęci, do nauki pełni chęci.
pierwszego września tradycyjnie rozpoczęliśmy rok szkolny. Odwiedziliśmy z kamerą szkołę podstawową numer siedemnaście w Chorzowie Drugim.
Syn do pierwszej klasy?
Do pierwszej klasy.
I jak mama się czuje?
Mm, przerażona. <laughs> Taka prawda. Bardziej niż dziecko pewnie. No, dziękuję.
A jak u pani to wygląda?
No, zwyczajnie. Ja już jedno dziecko posłałam do szkoły, więc naturalnie.
Bo to nie pierwszy raz, bo jeden wnuk chodził, starszy, teraz drugi wnuk, córki obchodzi obydwie. Także to jest tradycja, można powiedzieć, szkoła i siedemnastka, prawda?
Po naszym ostatnim objeździe, który miał miejsce dosłownie tydzień w ubiegłym tygodniu, e, mogę stwierdzić, że placówki są naprawdę bardzo dobrze przygotowane. Wiele sal jest odrestaurowanych, wymalowanych, odnowionych, również holi, korytarzy. E, Część szkół czeka w tej chwili zabieg czyszczenia elewacji. Właśnie jesteśmy w szkole numer siedemnaście, gdzie jeszcze w tym roku ten zabieg się rozpocznie. Również będzie miało to miejsce w szkole trzynastej na Styczyńskiego i szkoła trzydziesta czwarta na ulicy Kaliny w Chorzowie Batorym.
pierwszego września pod pomnikiem żołnierzy polskich w Chorzowie odbyła się uroczystość upamiętniająca siedemdziesiątą piątą rocznicę agresji hitlerowskiej i napaści sowieckiej na Polskę.
Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był dla Polski wyjątkowo tragiczny. Zawiedli nasi sojusznicy, którzy mogli odwrócić karty historii.
Polacy byli obecni na wszystkich frontach drugiej wojny światowej. Wszędzie tam odznaczali się wyjątkowym poświęceniem i odwagą. Podobnie było na terenach okupowanego kraju, gdzie funkcjonował niezwykle silny ruch oporu. Brali w nim udział także chorzowianie. Im wszystkim przekazujemy najwyższy szacunek i uznanie.